Że mła będzie mówić teraz, no to mła Agnieszka Maruda Sperczak. Brawo.
No wiemy, że przyszłość przyszła już wczoraj, ale pomyślałam sobie o tym właśnie, że ważne jest to, na co wpływać jutro. Zobaczymy, jak tutaj sobie sprzęt poradzi. Wszyscy jesteśmy pod wpływem.
Jak to?
Właśnie.
Już?
Ci na kanapach, tam w domach, może nawet pod procentami. Ja dzisiaj też pokażę procenty inne zupełnie, pod których wpływem też jesteśmy. Ale absolutnie wszyscy jesteśmy pod wpływem.
Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
Gdyby Albert i Max obudzili się dzisiaj, widzieliby coś zupełnie innego. Widzieliby jasność, widzieliby mnóstwo ekranów, bo to jest to, co my oglądamy dzisiaj. Ciemności mamy dzisiaj najmniej, szczególnie wieczorem, kiedy zamiast zasypiać, fundujemy sobie jasność. Kiedy nasze dzieciaki oglądają kolejne ekrany. Pod ich wpływem jesteśmy codziennie. Wydaje nam się, że jesteśmy tak bardzo niezależni i tak bardzo autonomiczni. I to są, właściwie to jest jedna wartość, tylko inaczej ujęta i to jest coś, czego najbardziej ludzie pragną. Jak rozmawiam z ludźmi, to najczęściej właśnie o tym mówią, że chcą być niezależni, chcą decydować. A wygląda to prawdopodobnie tak, że to jest pewnego rodzaju nasza halucynacja. Wydaje nam się, że jesteśmy tak bardzo wolni i tak bardzo decyzyjni, a jednak ciągle jesteśmy pod wpływem. Choćby social mediów, choćby lajków. Zbieramy. I za chwilę to wytłumaczę. Kliknąć czy nie kliknąć? To jest współczesne pytanie. Gdyby Hamlet stał na scenie, to pewnie nie zastanawiał się, czy być albo nie być, tylko pomyślałby kliknąć czy nie kliknąć. A może nawet już by się nie zastanawiał. Może po prostu by klikał dlatego, że kolejne rzeczy, kolejne elementy, kolejny odcinek serialu, kolejny film. Właściwie nawet już dzisiaj nie trzeba czasami klikać. Kolejne filmy wyświetlają się same. Dzisiaj trzeba zdecydować, że my już nie chcemy. I cena, jaką płacimy za to, że możemy się absolutnie z całym światem skontaktować, jest właśnie taka, że jest nam dalej do siebie. Czas pandemii też pokazał, jak bardzo tęsknimy za ludźmi, przynajmniej niektórzy, bo są osoby, które bardzo lubią swoją samotność w domu, ale pokazał nam też, że czasem właśnie ludzie, którzy są tuż obok, są zdecydowanie najdalej, albo to my jesteśmy najdalej od tych ludzi. Ignorowanie czegoś, ignorowanie telefonu, ignorowanie kolejnego filmu, ignorowanie lajka, powiadomienia w telefonie jest dużym wysiłkiem. To jest kolejna aktywność dla naszego mózgu.
Potrzebujemy się wysilić, żeby zrezygnować. Ale mam do was pytanie, do wszystkich, którzy siedzicie tutaj na sali i też po drugiej stronie ekranu. Jaka aktywność naszego mózgu zużywa najwięcej energii? Ktoś wie? Zapominanie. Jeżeli chcemy intencjonalnie o czymś zapomnieć, to zużywamy najwięcej energii. To widać w tym miejscu. Jest takie powiedzenie, że nie da się czegoś odzobaczyć, więc żeby tego wysiłku nie wykonywać, być może warto czasem zdecydować, że my czegoś nie chcemy oglądać. Tylko dlatego, że spodziewamy się, że to może być trudne do zapomnienia. Wymaga koncentracji konsolidacja danych i faktów. Marcin przed chwilą mówił o tym, że tyle rzeczy do nas dociera, bardzo różnych. I teraz, żeby zweryfikować fakty, potrzebujemy na to czasu. Powiedziałabym nawet, że potrzebujemy czasem ciemności, odosobnienia. I może nie literalnej ciemności, ale takiego miejsca czy przestrzeni, w którym odpoczniemy od wszystkich informacji, które nas bombardują. Jeżeli nie damy sobie tego czasu, nie wejdziemy do osobnego pomieszczenia, albo inaczej, czasem warto telefon wyłożyć albo zostawić w osobnym pomieszczeniu. Badania pokazują, że jeżeli coś robimy, piszemy, przygotowujemy, zdajemy egzaminy, to wystarczy, że telefon zostawimy w osobnym pokoju, w osobnym pomieszczeniu, a efektywność naszej pracy zdecydowanie wzrasta. Kobiety mają trochę więcej szczęścia, bo my możemy jako osobne pomieszczenie potraktować torebkę i odłożyć ten telefon. Więc nie wiem, czy to jest rekomendacja dla panów z torebkami, ale może...
Ty co na mnie patrzysz?
Proszę?
Dlaczego na mnie popatrzyłaś?
Bo byłeś przede mną. <laughs> Wszyscy jesteśmy pod wpływem, to już powiedziałam. I wydaje nam się, że to my rozgrywamy partię szachów. Ale często to wygląda dokładnie tak, jak na załączonym obrazku. To my jesteśmy przestawiani przez otoczenie, przez social media, przez kuszenie. To są autentyczne słowa członka Rady Nadzorczej Facebooka. Dostajemy działeczki dopaminy. Nasze dzieci dostają telefony, laptopy. Tylko że telefony, laptopy w wieku lat 2, 3 powodują spore uzależnienia. Czy ktokolwiek z was dałby dzisiaj 2-3-letniemu dziecku alkohol albo papierosy? Pewnie nie, ale mechanizm jest dokładnie taki sam. Tylko tyle, że tutaj pojawiają się kolorowe obrazki.
Facebook w 2006 roku, jeżeli dobrze pamiętam w tej chwili, pojawiła się funkcjonalność nazywająca się Newsfeed. Ona powoduje, że my oglądamy to, co lubimy i oglądamy więcej tego, co lubimy, co powoduje, że znajdujemy się w osobnych bańkach i o tym wszyscy wiemy, ale z jednej strony mówimy o indywidualności, a pojawiło się słowo dividuality, rozdzielanie nas właśnie za pomocą newsfeedów i informacji. I dzięki temu albo przez to nie wiemy, jak żyją ludzie w zupełnie innej bajce i w zupełnie innej bańce. Algorytmy, jesteśmy pod wpływem algorytmów. Jeśli coś staje się łatwiejsze, to to po prostu robimy, a jeżeli coś staje się trudniejsze, to przestajemy to robić. I programiści, koderzy dzisiaj bardzo dbają o to, żebyśmy szli tam, gdzie jest łatwo. Więc w kontekście przyszłości może warto się zastanowić, czy chcemy tam, gdzie jest łatwo. Ja mam takie powiedzenie, jeśli najpierw jest łatwo, to potem jest trudniej. <laughs> Ale jeśli najpierw jest trudniej, to potem jest łatwiej, więc warto pod kątem przyszłości wybierać, jak chcemy. Nir Eyal stworzył taki model, to jest cykl Wabika. Potrzebujemy impulsów zewnętrznych i wewnętrznych do tego, żeby się w coś zaangażować. I to jest pierwszy etap takiego wabienia nas i kuszenia. Książka Kuszeni, bardzo ją polecam, leży na biurkach wielu firm technologicznych i tam jest prosta instrukcja obsługi tego, jak nas zwabić i zatrzymać. Jak produkować usługi czy produkty, które powodują, że korzystamy z nich nawykowo. Musi być do tego jeszcze działanie opatrzone nagrodą, na przykład lajki. Do tego tak zwane nieregularne wzmocnienia. I to jest hit. Nieregularne wzmocnienia to jest nagroda taka, <laughs> kiedy nie wiesz, kiedy ją dostaniesz. Pojawia się albo nie. Nie wiadomo kiedy. Powiadomienia w telefonie przychodzą, ale nie wiadomo, kiedy przyjdą. I kiedy przyjdą, to sprawdzamy. Takie eksperymenty, czy to z małpami, czy z gołębiami, pokazywały właśnie, że w momencie, kiedy nieregularnie podawano im jedzenie, to tym częściej wykonywały czynności, które kończyły się tym, a powinny były się kończyć tym, żeby jedzenie zostało im dostarczone. Więc pomyślcie też o sobie, żeby nie poddawać się wpływowi, jak często sprawdzamy różne rzeczy, bo największą nagrodą jest to, czy będzie, czy nie. I czwarty etap to lokowanie uczuć i wartości. Mówił Marcin o Facebooku, mówił o treściach. My tam lokujemy swoje uczucia i swoje wartości, bo zapełniamy to treściami i bardzo się przywiązujemy do tego, co tam już stworzyliśmy. Traktujemy to jako bazę danych, do których możemy się odwołać.
I te wzmocnienia nieregularne chciałabym trochę omówić, bo one są ciekawe. Pierwsze z nich to są łowcze. Oczywiście od zarania dziejów polowaliśmy. Dzisiaj polujemy na co? Na zakupy wszelkiego rodzaju. Na lajki, proszę. Nie słyszałam. Plemienne. Chcemy przynależeć. Facebook przykładowy, LinkedIn. To są miejsca, w których chcemy przynależeć do innych ludzi. Przepraszam. I samo wzmocnienia. To są takie miejsca, w których też sami tak bardzo chcemy niektórych rzeczy, że jeszcze bardziej wzmagamy to, czym karmią nas dotychczasowe produkty, usługi projektowane przez algorytmy. To jest część właśnie systemu operacyjnego naszego mózgu i zaraz wam pokażę, że zwycięstwo tu już za rogiem, czyli to, że my nie wiemy, co będzie za chwilę, nie wiemy, jak zacznie się albo skończy następny odcinek czegoś, powoduje, że my tym bardziej tam zostajemy. Kto nie oglądał seriali przez całą noc, po to, żeby zobaczyć, co jest w następnym odcinku? Ja nie oglądam już seriali od kilku lat, dlatego że wolę zarządzać swoim czasem, a wiem, że w tym momencie ktoś zarządzałby moim. To jest moje świadome podejście. Jesteśmy pod wpływem języka, przekonań i kodu kulturowego. I teraz może wyjaśni się kwestia wyborów w Stanach Zjednoczonych, ale też w Polsce. W każdej firmie, w każdej organizacji, w każdym miejscu posługujemy się kilkoma językami. Pierwszy język życie jest do niczego. I nie użyję tutaj wulgaryzmów, bo znowu wszelkie badania pokazują, że mi wolno jako kobiecie przeklinać mniej na scenie niż mężczyznom. Byłoby mi to mniej wybaczone.
Czyli do dupy.
Dziękuję. <laughs> I to jest kultura...
W oryginale Life Sucks.
Tak. I to jest kultura gangów, gdzie uznają ludzie, że potrzebują walczyć, że to jest czas na przetrwanie. Drugi etap to moje życie jest do niczego i to już jest awans. To już jest, że tak powiem, zdecydowanie lepiej, bo nie myślę, że świat jest do niczego, ale myślę sobie, że to moje życie jest do niczego. I to jest równanie w dół. Tu można oczywiście przyjąć statystycznego Kowalskiego, który mówi i żeby, może być, i żeby mu krowa też zdechła.
Sperczaka.
Albo żeby mu też się samochód popsuł. Następny to jest ja jestem super, ale ty nie. Tutaj występuje konkurencja i to są często specjaliści. Ludzie, którzy, jak ja to mówię, kogucą, muszą powalczyć trochę, pokonkurować i pokazać, kto jest lepszy. Taka walka czasem na gołe klaty. Jesteśmy super, to jest kolejny poziom. Tu jest współpraca, porozumienie i są takie organizacje, są takie miejsca, jak choćby Stowarzyszenie Profesjonalnych Mówców na przykład, gdzie usiłujemy współpracować na bazie porozumienia. I ostatni, życie jest super, gdzie możliwa jest synergia.
I to wszystko jest oczywiście ciekawe, tylko ciekawe są też procenty, bo mówiłam, że jesteśmy pod wpływem procentów. 2% ludzi, którzy myślą, że życie generalnie jest do niczego i trzeba walczyć. Najlepszą obroną jest atak. 26% to są ludzie, którzy myślą, że ich życie jest do niczego. 48%. Ja jestem super, ty nie. Donald Trump co mówił? Ja jestem super, wy nie. 22% to jest jesteśmy super, a życie jest super, raptem 2. I co jest jeszcze ciekawsze w tym modelu, tutaj plemiona, bo tak się to nazywa, to jest Tribal Leadership Davida Logana, słyszą się tylko jeden poziom w górę bądź jeden poziom w dół. Więc jeżeli przywódcy, menedżerowie, liderzy w firmach mówią jesteśmy super, mówią swoim językiem, to zapominają o ludziach, którzy myślą ja. Język ja jest niewystarczający. Język ja jest niewystarczający. Jest jeszcze język my. Ale mówienie tylko językiem my nie powoduje, że ludzie z tych poziomów wcześniejszych rozwoju chcą się w cokolwiek angażować. Ludzie są zaprogramowani według różnych schematów. I mam pytanie do Państwa. Co motywuje piłkarzy? Śmiało. Kasa. Co jeszcze? Sława, kasa, jasne. I to są pierwsze odpowiedzi. Natomiast badania profesor Reiss skonstruował coś takiego, co się nazywa Reiss Motivation Profile, to jest DNA motywacyjne. A ten pan, Jürgen Klopp, w 2009 roku przebadał swoich piłkarzy. I co mu wyszło? Że piłkarzy najbardziej motywuje rodzina, a także chęć działania. Dzięki temu kompletnie zmienił swoje podejście do piłkarzy. Zamiast opowiadać im długie historie, bo niska ciekawość to jest chęć do działania, niska potrzeba ciekawości, zaczął im mówić, co mają robić na boisku. A w kontekście rodziny, piłkarze najczęściej spędzają mało czasu z rodziną. W związku z powyższym on zmienił wszystko. Spowodował, że na meczach, na trybunach siadała rodzina. I co mówił wtedy swoim piłkarzom? Syn na ciebie patrzy, twoja żona na ciebie patrzy. Rodzina jeździła z nimi na zgrupowania, żeby nie musieli tęsknić. Na mecze ligowe wyjeżdżali rano, a wracali tego samego dnia wieczorem, po to, żeby dużo czasu, możliwie dużo, mogli spędzić z rodziną. Pytanie do Was, o ile procent można podnieść efektywność motywowania? I to pytanie zadam jeszcze raz na końcu, a kto do mnie napisze maila z odpowiedzią, to coś tam jeszcze się dla tej osoby, która będzie najbliżej, pojawi. Jak jesteśmy przy motywacji. Tu mam 16 potrzeb, 16 motywatorów wewnętrznych, które nami wszystkimi rządzą. Przepraszam. Nami wszystkimi. Tylko tyle, że w różnym natężeniu. I każdy z tych motywatorów potrzebuje realizacji w stosownym natężeniu.
Taka osoba o takim profilu, to jest przykładowy profil, chce na przykład wywierać wpływ i podejmować decyzje, dlatego że ma wysoką potrzebę władzy. Taka osoba chce wykorzystać wiedzę w praktyce, postępuje etycznie, bo tam jest niska ciekawość. Postępuje etycznie, bo ma wysoką potrzebę honoru, potrzebuje porównywać się z innymi, bo chce być lepsza. To jest rewanż i ten nasz konkurs tutaj wewnętrzny jest dla tych, którzy lubią się ścigać. Potrzeba wyróżniania się to jest potrzeba statusu, siedzenie na nudnych spotkaniach nie interesuje takich ludzi, nie lubią celebrować jedzenia, bo mają niską potrzebę delektowania się jedzeniem, a karnet do siłowni takiej osoby nie ucieszy, bo ma niską potrzebę aktywności fizycznej. Po co ja to pokazuję? Dlatego, że Uniwersytet w Hajfie sprawdził najbardziej efektywne zespoły. I 20-30% kreatywnych zespołów to jest niska potrzeba porządku, niska potrzeba honoru, za to wysoka potrzeba piękna. 10-20% oportunistów jest potrzebnych w każdym zespole, a to jest niska potrzeba uznania, za to niska potrzeba też honoru i niska potrzeba niezależności, czyli współpracowania z zespołem. A 10% potrzebne jest w każdym zespole z wysoką potrzebą porządku, po to, żeby zebrać to jakoś wszystko do kupy, czego oni nie będą umieli. Tak może wyglądać DNA całego zespołu, ale pokażę tylko przybliżenie. Tu mam dwie osoby, które mają całościową wizję i strategię, bo wysoka potrzeba władzy to jest wizja, misja i strategia, a ciekawość pcha ich do przodu. Tu mam zadaniowców, dlatego że, przepraszam, niska potrzeba władzy i niska potrzeba ciekawości to są ludzie, którzy będą ruszali do przodu bardzo szybko. Researcherzy to są osoby z wysoką potrzebą niezależności, też z wysoką potrzebą ciekawości, a nie każdy ją ma tak podwyższoną. I warto pamiętać o tym, dlatego że my wszyscy mamy takie oprogramowanie, tylko chodzi o to, żeby też aktualizować to, co o nim wiemy, do obecnych czasów i do tego, co jest nam potrzebne dzisiaj. Motywacja wewnętrzna to jest coś, czym się dzisiaj zajmują prawie wszyscy. Dlaczego? Dlatego, że nasza praca i wysiłki są mało materialne. Kiedyś, kiedy praca była wykonywana ręcznie, nie trzeba było ludzi motywować, dlatego że od razu widzieli wyniki swojej pracy. A dzisiaj trzeba zupełnie inaczej podchodzić do ludzi i pobudzać motywację wewnętrzną albo w ogóle myśleć o tym, jaką mają. Tu powtarzam tylko. I kiedy coś jest dostępne za darmo, to trzeba sprzedawać to, czego nie da się kopiować. Bo dzisiaj bardzo dużo rzeczy jest dostępnych zupełnie za darmo.
Co można sprzedawać dzisiaj? Zaufanie, uwagę, czas. Ucieleśnienie. Na przykład ucieleśnienie to jest koncert, na który pójdziemy i niekoniecznie będziemy oglądać w internecie. Interpretacja, czyli to, że ktoś nam zinterpretuje informację i nie będzie ktoś inny musiał tego robić. I autentyczność, czyli nie chcemy kupować kopii, a na przykład autentyczność i dostępność. Dzisiaj nie musimy kupować samochodu, możemy go wynająć, nie musimy przemieszczać się tramwajem, możemy to zrobić hulajnogą, czyli będziemy coraz bardziej szukali dostępności, za którą chętnie zapłacimy. To jest forma sprzedawania. Oprogramowanie może być za darmo, ale instrukcja już za 10 tysięcy dolarów, a nam mogą nie płacić za godzinę, tylko za wartość, którą do tej godziny dodamy. KPI równe 0. To też jest ciekawy przypadek. Czy ktoś z Was miał w swoich celach KPI kiedyś równe 0? Jako cel. A czasem celem warto, żeby było to, żeby nic się złego nie wydarzyło. Albo żeby nie ukazały się fatalne artykuły w prasie, albo żeby nie było ludzi chorych. I wtedy zupełnie inne zadania i inne działania podejmujemy, kiedy mamy tak postawione KPI, ale one są niewidoczne. Więc boimy się tak stawiać sobie cele. I to jest trochę tak, jakbyśmy na co dzień zbijali termometry, a nie temperaturę. W momencie, kiedy spojrzymy na to, że chcielibyśmy, żeby coś się nawet nie wydarzało i można by zminimalizować ryzyko, to wtedy zajmujemy się zbijaniem temperatury. I wzorce. Drodzy Państwo, pod siedzeniami macie karteczki i długopisy na siedzeniach. Tak, każdy pod siedzeniem ma kartkę. Proszę ją wyjąć, śmiało.
Agnieszka zapewniła mnie, że dochowała norm sanitarnych, rozdając wam kartki.
Wszystko jest zdezynfekowane, długopisy macie Państwo na krzesłach. Jeśli macie kartkę, to teraz będzie zadanie. Dla tych, którzy oglądają nas po stronie drugiej ekranu, to poproszę, żeby sobie po prostu zrobili szybkiego screena albo palcem nawet, że tak powiem, wykonywali ćwiczenia. I teraz dam Państwu minutę na to, żeby jak najszybciej połączyć wszystkie liczby. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tak po kolei. Także minutka i zobaczymy, jak Wam pójdzie. Ja wiem, że jest nowoczesne technologie, ale przechodzimy na wariant tradycyjny dzisiaj na chwilę. Zostało 10, 50 sekund. Zostało 40. Zostało 30.
20. I 10. 5. Stop. Ciekawa jestem, jak Państwu poszło, kto ma największą liczbę. To oczywiście nie jest konkurs na to, kto ma najwięcej, ale to jest informacja taka, że gdybym Państwu pokazała ten slajd w ten sposób, to prawdopodobnie byłoby Wam łatwiej. I gdybym nie ograniczyła Wam czasu, to też pewnie byłoby Wam łatwiej. Zerknijcie jeszcze raz na kartki, czy widzicie jakąś prawidłowość w związku z tym, co teraz pokazałam. I najprawdopodobniej zobaczycie coś takiego. Chodzi o to, żebyśmy widzieli schematy i mechanizmy i chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, co z nami te schematy i mechanizmy czynią, czyli pod jakim wpływem i pod wpływem czego jesteśmy. Bo minuta na to to jest mało i oczywiście zawężam dzięki temu Państwa uwagę do tego, żebyście myśleli, jak to zrobić, a z drugiej strony wiecie, że ograniczony czas, więc Wasza uważność też spada. A ponieważ pióro jest ważniejsze i potężniejsze niż klawiatura, bo badania też pokazują, że jak notujecie długopisami, więc śmiało proszę korzystać przez najbliższe 2 dni z tych długopisów, to zapamiętujecie więcej. Na klawiaturze może napiszecie więcej słów, ale efektywnie, z większej ilości danych wykorzystacie je efektywnie w momencie, kiedy zapiszecie na klawiaturze. Treść, mówimy, że jest królem, ale to kontekst jest królową. Natomiast szachy będą wpływem. I jeżeli będziecie pamiętać o algorytmach, mechanizmach, których jesteśmy poddawani, to tak naprawdę będziemy w stanie rozgrywać partię szachów. Na co wpływać więc? Na człowieka, na siebie. Minouche Shafik powiedziała bardzo mądrą rzecz. Ja bardzo się z tym zgadzam, że w tej chwili warto kierować się sercem pod jednym warunkiem, jeżeli masz tam dostęp. Bo są osoby dzisiaj, które nie mają dostępu jeszcze do swojego serca i kierują się tylko i wyłącznie rozumem. Olga Tokarczuk mówiła nie tak dawno, rok temu, o czułości, której nam bezwzględnie brakuje, a najwięcej jej potrzebujemy dla siebie, żeby sobie nie dokopywać, ale żeby móc sobie też wybaczać. Do szczęśliwego mózgu potrzebne są te trzy rzeczy, a one się pojawiają wtedy, kiedy my się ruszamy. Więc ruszajmy się, moi drodzy. Dzięki temu, tutaj przytaczam cytat Bernarda z Chartres. My stoimy na ramionach olbrzymów z przeszłości, ale chciałabym, żebyśmy dbali o to, co zobaczą nasze następne pokolenia i jakie my te ramiona zbudujemy. Bardzo dziękuję. I jeszcze raz ponawiam pytanie, jak ktoś do mnie napisze mailem albo przez LinkedIna, to będzie nagroda, ten kto trafi. Można się pomylić o 10 punktów procentowych.